Marcelina, trzydzieści cztery L, poinformowała, że spodziewa się pierwszego dziecka. Fani zasypali ją gratulacjami. Marcelina to polska piosenkarka, kompozytorka i autorka tekstów. Na swoim koncie ma już kilka solowych albumów. Jedną z bardziej znanych jej piosenek jest utwór Karmelowe, który nagrała z Piotrem Roguckim. Jakiś czas temu Marcelina zniknęła, teraz już wiadomo, co było tego powodem. Piosenkarka podzieliła się z fanami radosnymi wieściami. Na Instagramie udostępniła swoje zdjęcie, na którym pokazuje ciążowy brzuch. Jest to bardzo duży obiad oraz początek pięć miesiąca i nowej przygody. Trzymajcie kciuki, napisała na Instagramie. Gratulujemy.